Ja nie umiem odpoczywać. Nieraz mi się chce nic nie robić. Nic. Nic.
Muzyka jest taką odskocznią, która człowieka buduje na nowo, prawda? I to jest właśnie to, cudowne.
Emeryturą się można cieszyć tam parę lat, że to jesteśmy we dwoje, pojedziemy na działkę, posiedzimy. A jak długo można siedzieć na działce, prawda, i chodzić na spacery?
Ludzie na przykład na wschodzie zbierają się, biorą harmonię i śpiewają, prawda? To znaczy śpiewają, bo dlatego, że dusza śpiewa. Ja jestem człowiekiem wschodu. Ja lubię śpiewać, tańczyć lubię patrzeć i grać.
I grać. I grać.
Grać.